Siemaneczko, z tej strony Hangman, a ty widzu oglądasz mój czwarty odcinek Minecraft Modyfikacje. Dobra, w tym odcinku pokażę tobie, widzu, mod o nazwie Automatic Wheat Farmer. Tak to się chyba nazywało i tak to się chyba wymawia. Dobra, a mianowicie, jak już pewnie się po tytule możesz domyślić, o ile znasz angielski, chodzi o automatyczną farmę. I nie jest to tak jak bodajże w Buildcraft czy w Industrial Craft, nie wiem. W jakimś takim modzie było, że tam trzeba było budować bloki, jakieś tam rury, transportowanie. Nie. Po prostu chodzi o to, że tak jak na polu w realnym życiu idziemy, rozsypujemy ziarno, potem tylko kosą to tylko zbieramy. No, oczywiście tutaj kosy nie ma, więc no, więc bez kosy, ale wiecie chyba, o co chodzi. <laughs> Dobra. A więc tak, mam tu już takie pole, dosyć małe, ale jest. Bierzemy nasiona. O, czy to są dyni? Czemu są dyni? Dobra, zobaczymy, czy będzie działać, nie wiem. Bo jak to są dyni? Czemu ja wziąłem dyni? Dobra. Klikamy P i tu mamy takie okienko. Klikamy planting off. Planting to jest sianie, harvesting to jest zbieranie. Żeby było harvesting, to musicie mieć włączone planting. My na razie mamy tylko planting. I teraz popatrzcie. Ja nic nie klikam, tylko naciskam W. No właśnie, to jest to, czego się obawiałem, że nie działa. Także tym takim dziwnym poradnikiem, nie wiem, pokazałem wam, że dynia nie działa. Tak jak nazwa mówi, musimy mieć nasiona zwykłe. Dobra. Dobra. Teraz włączamy sobie planting. Popatrzcie, ja nic nie klikam. Ja tylko trzymam W. No i W wsad w zasadzie. To nam się samo zasiało. Bez mojej pomocy. Ja nic nie klikałem. Fajnie, nie? Zarobiste. Dobra. Zasiało nam się. Teraz wezmę jeszcze mączkę kostną. Mączka kostna. I tak, żeby to wszystko jakoś zrobić, żeby to było większe. Specjalnie nie robiłem takiego dużego pola, bo to na dużym polu to dopiero widać ten mod, bo wtedy to się po prostu idzie, a to się samo wszystko wokoło sieje. Ponieważ naprawdę z tą mączką kostną to by mi się troszeczkę no.
No, żeby tak brzydko nie przekląć, no to tak zostawię wam waszej wyobraźni. Dobrze. Ojeju. Już tutaj jest dużo roboty. Dobra. Teraz jeszcze tutaj całe. O Jezu, jak tego dużo. Okej. Jest gotowe. I teraz pokażę wam coś jeszcze. Teraz kolejna rzecz, to sobie wszystko możemy odłożyć. Weźmiemy nasionka. I teraz będziemy to zbierać. Klikamy P, Planting on i Harvesting on. Czyli co teraz będzie się działo? Będziemy po prostu same, będzie nam się ścinać zboże i siać nasiona. Oj, tutaj nam się coś zniszczyło. Chyba musiałem skoczyć. Tak, bo wychodziłem z wody. To tu jeszcze raz skoczę. Dobra. No i to w zasadzie tyle z tego moda, no. Nazbieraliśmy. I podsumowując, mod dodaje na automatyczną farmę, która po prostu wystarczy nam nasiona, wystarczy nam tylko nasiona, tyle nasion, ile chcemy zasiać i po prostu będziemy siać, przechodząc przez pole, zbierać i jednocześnie, o przepraszam, zbierać i jednocześnie siać kolejne nasiona, również przechodząc tylko przez pole. Też fenomenalny mod, mój ulubieniec. Jednak od razu uprzedzam was, żebyście sobie nie robili nadziei. Nie wyjdzie wam, jeżeli byście chcieli, załóżmy, motyką jechać sobie, robić, a to się wam samo za wami będzie siać. Po prostu nie. Za każdym razem, kiedy załóżmy, zrobimy sobie motyką pole, zresztą może wam pokażę, żeby nie było to, żeby to nie był gołosłowny, nie, to się jakoś inaczej mówi, mniejsza to, że popatrzcie. Off, dobra, i patrzcie, widzicie? To nam się, za każdym razem nam się nasiona same biorą do łapy. Więc to jest tak troszeczkę jak w realistycznym życiu, jak co ja powiedziałem, tak w prawdziwym życiu, że musimy mieć nasiona w ręce i po prostu idziemy, rozsypujemy te nasiona, a potem tylko zbieramy i z tyłu ze sobą sypiemy kolejne nasiona. Także ten mod to ja właśnie... Ten mod jest jeden z moich ulubionych. Dlaczego? Dlatego, że po prostu nie ułatwia on gry, a dodaje on nam jakieś praktyczne rzeczy z naszego realistycznego życia.
A nie tak niektóre mody, które, nie wiem, powodują, że creepery nie wybuchają albo coś. Ja takich po prostu nie lubię. Lubię takie właśnie tego typu, co nam dodają i takie rzeczy, które no, powinny być w Minecrafcie, nie? Dobra. Coś chciałem jeszcze powiedzieć? Nie, dobra. No to myślę, że... Oj, co ja zrobiłem? Dobra, myślę, że tym oto odcinkiem mogę... Czekaj, weźmiemy sobie motyka. Myślę, że tym oto odcinkiem mogę zakończyć ten... A Jezu, co ja powiedziałem? Myślę, że tymi oto słowami mogę zakończyć ten oto odcinek. Się poplątałem w słowach. Dobra, myślę, że mogę teraz zakończyć. Dobra, narka. A, i oczywiście zapomniałem powiedzieć, trzeba to na końcu każdego filmu powiedzieć. Jeżeli Ci się spodobało, to daj łapę w górę, zasubskrybuj mój kanał, skomentuj. Jeżeli Ci się nie podobało, to też skomentuj. Postaram się to poprawić. Dobra. Obowiązkowe rzeczy powiedziane, filmik zrobiony, więc mogę kliknąć spokojnie F9. Nara.